Szanowni Państwo, chciałem Państwu oczywiście przedstawić podział obowiązków i kompetencji, jakie zostały przydzielone poszczególnym członkom zarządu województwa podkarpackiego. Oczywiście jest to ważny moment, dlatego że porządkuje pracę naszego zarządu, przekazuje kompetencje i oczywiście także odpowiedzialność. Taka jest sytuacja. I tak jak mogę to Państwu przedstawić, to sprawami rozpocznę od pani wicemarszałek Marii Kurowskiej. Pani Maria Kurowska będzie zajmowała się sprawami nauki, edukacji. Departament Edukacji i Nauki będzie jej podlegał i także Departament Ochrony Środowiska. Te wszystkie rzeczy są oczywiście ważne, istotne, są niektóre doświadczeniem pani marszałek, niektóre rzeczy są nowe, ale tak to już jest, że obowiązki i kompetencje muszą być tu poszerzane. Dotyczy to każdego z nas. Jeżeli chodzi o sprawy związane z tym, czym będzie kierował i za co będzie odpowiadał pan marszałek Stanisław Kruczek, to jest Departament Ochrony Zdrowia, Polityki Społecznej i Departament Rozwoju Regionalnego, w którym są sprawy strategii, sprawa planowania przestrzennego i sprawy zamykanej perspektywy finansowej. Pan Wojciech Buczak, który będzie moim pierwszym zastępcą, będzie odpowiadał za Departament Dróg, Transport Publiczny, oczywiście WORD-y, będzie miał także Departament Promocji, Współpracy Międzynarodowej, Sportu i Turystyki i Departament Kultury i Ochrony Zdrowia i Dziedzictwa. Pan Lucjan Kuźniar, pan marszałek Lucjan Kuźniar będzie miał te same departamenty, które miał do tej pory, czyli przypomnę, Departament Rozwoju Obszarów Wiejskich i programów, które wspierają rozwój obszarów wiejskich, i Departament Rolnictwa, Geodezji i Mienia Gospodarki, i Departament Biuro Nadzoru Właścicielskiego i Analiz Ekonomicznych, które zajmuje się nadzorem naszych spółek, naszych udziałów i akcji, które posiadamy w spółkach. Ja oczywiście w dalszym ciągu zachowałem sprawy związane z Departamentem Budżetu, Kontroli, Audytu, z Kancelarią Sejmiku, z Kancelarią Zarządu, Departament Wdrażania Projektów Infrastrukturalnych, Departament Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli nowego programu i oczywiście Biuro Ochrony Informacji i Informacji Niejawnych. Tak jak Państwo oczywiście wiedzą, priorytetami naszymi w tej kadencji zarządu będzie sprawa tworzenia miejsc pracy, nowa polityka uprzemysłowienia, pozyskiwanie inwestorów, oczywiście dokończenie negocjacji RPO, co już za chwilę się w naszym odczuciu stanie, Renegocjacja w dalszym ciągu kontraktu, który musi zostać wypełniony niedługo już kwotami na poszczególne inwestycje, które w nim zostały zawarte. No i wreszcie cały czas dbanie też o sprawy nie tylko związane z gospodarką, z infrastrukturą, ale o sprawy społeczne, o sprawy związane z dziedzictwem, bo nasz rozwój, żeby był pełny, to i takie obszary musimy rozwijać. No i cały czas pilnujemy nasze projekty zagrożone, o których trzeba mówić, trzeba je monitorować, czyli Centrum Wystawienniczo-Kongresowe, internet szerokopasmowy, czy także ścieżki rowerowe. Jak Państwo wiedzą, to są trzy nasze takie zagrożone projekty. No i też trzeba powiedzieć, że odbyły się już dwa posiedzenia zarządu, które prowadził pan Wojciech Buczak pod moją nieobecność, a czekają nas jeszcze dwie sesje. 17 grudnia chcemy rozpocząć tą pracę już taką merytoryczną, czyli pierwsze czytanie budżetu, bo budżet województwa, jak Państwo wiedzą, stary zarząd opracował, przedłożył sejmikowi, a teraz musi się rozpocząć praca nad tym budżetem, muszą zostać ukonstytuowane komisje. To nas na tej kolejnej sesji czeka i kolejna sesja 29 to będzie ciąg dalszy pracy nad budżetem. Oczywiście także inne sprawy bieżące, zamykanie starego budżetu. No i oczywiście będzie miała też charakter taki uroczysty, bo będzie to sesja świąteczna, opłatkowa, bo takie co roku się odbywają. Teraz jeżeli chodzi o sprawy mojego pobytu w Brukseli, tam było kilka aspektów. Była sprawa spotkania z panią przewodniczącą komisji z Iskrą Mikołajową, Bułgarką, której przedstawiliśmy koncepcję nasze, jeżeli chodzi o rozwój regionalny, przedstawiliśmy też koncepcję, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, jak chcemy to rozwijać, w tym oczywiście nasze problemy ze zjazdami, wjazdami na autostrady i naszą drogę S19 i w koncepcji też tej Via Carpatii, którą bardzo jest zainteresowana także Bułgaria, bo przypomnę, że ta droga tamtędy biegnie. No i ważna sprawa była negocjacje regionalnego programu operacyjnego. Tu chcę Państwu powiedzieć, że one dobiegają do końca. To, co się nam udało z tych problematycznych rzeczy obronić na tych negocjacjach, wynegocjować, to sprawę wsparcia dla uzdrowisk. Państwo wiedzą, że w tym regionalnym programie operacyjnym są dedykowane specjalne środki, ponad 20 milionów euro, na rozwój uzdrowisk województwa podkarpackiego. Nie tylko naszych dwóch uzdrowisk, ale wszystkich uzdrowisk, które w Podkarpaciu są i będą mogły one uzyskiwać dotacje właśnie na swój rozwój w aspekcie jak gdyby Przedsiębiorczości w takim efekcie. Potwierdzona też została możliwość wdrażania za 8 milionów złotych projektu związanego z promocją gospodarczą województwa podkarpackiego. To była trudna negocjacja. Komisja nie chciała się zgodzić na uzdrowiska też, bo traktowali to jako no tak w kategoriach można powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie spa, a dla nas to nie jest spa. Musieliśmy się z tego wiele tłumaczyć i pokazywać, w jakim aspekcie chcemy je rozwijać. Także będzie możliwy prowadzony projekt dotyczący profesjonalizacji usług doradczych świadczonych na rzecz sieciowania instytucji okołobiznesowych, który będzie realizowany na terenie województwa podkarpackiego. I także wynegocjowaliśmy wsparcie dla tak zwanych małych Koperników, prawda? Czyli Państwo wiedzą, czyli te nasze Łukasiewicze mogą się stać faktem, około 2 lub 3 ośrodków w skali województwa takie dofinansowanie będzie mogło dostać. Na dziś mamy takie plany, zamiary, że to będzie w Rzeszowie, że to coś myśli się o tym w Krośnie, także w Mielcu. Być może, że coś trafi w inne miejsca, gdzie taka aktywność zostanie zidentyfikowana. Były też z tym, bo to była jedna z kwestii takich spornych. No i wreszcie też obroniliśmy w mniejszym wymiarze niż w poprzedniej perspektywie wsparcie dla ochotniczych straży pożarnych. No i także to były wszystkie sprawy związane z Europejskim Funduszem Rozwoju Regionalnego, ale także w kontekście Europejskiego Funduszu Społecznego. Także w kontekście Europejskiego Funduszu Społecznego udało nam się utrzymać wsparcie dla osób planujących rozpoczęcie działalności gospodarczej. I tu mamy, na ten cel będzie prawie 67 milionów euro przeznaczone. Będą to możliwe dotacje takie małe, typu tam 20 czy 30 tysięcy, zastanawiamy się, znaczy my chcielibyśmy 40, ale tutaj może być zmiana i tu decyzja rządowa może ograniczyć nam to do 20 i będą też możliwe mniejsze, szybkie, dostępne pożyczki dla tych, którzy chcą startować. To jest wszystko skierowane dla tych osób, które chcą rozpoczynać działalność, które mogą wracać z zagranicy, które mogą otwierać firmy, to co ciągle mówimy. No i zachowamy preferencje dla osób bezrobotnych, zagrożonych wykluczeniem społecznym. I tutaj ci, którzy posiadają troje i więcej dzieci do 18 roku życia, będą dodatkowe punkty uzyskiwali. Za to chcemy premiować te osoby i te rodziny w celu podjęcia aktywności na rynku pracy. Także wynegocjowaliśmy zapisy, które dotyczą dostępności działań z zakresu usług zdrowotnych dla kobiet będących w ciąży, dla młodych matek samotnych, czyli takie aspekty też społeczne dla rodziców zagrożonych wykluczeniem społecznym, rozszerzenie zakresu wsparcia na przykład dla szkół rodzenia. No i oczywiście też Uzyskaliśmy pozytywną opinię dla naszych koncepcji pomocy stypendialnej, którą chcemy kierować. Państwo wiedzą, że jesteśmy województwem, które to dosyć dobrze rozwija i tutaj też to było problemem. Dotyczy to szkół ogólnokształcących i także dla uczniów szkół zawodowych, gdzie ponad 2 miliony euro będzie na te stypendia przeznaczone. To też aspekty społeczne, tutaj byłem Państwu zobowiązany to przedstawiać. I teraz kwestia krótko, jeżeli chodzi o oświadczenie w sprawie wsparcia szlaku Via Carpatia S19. Pani europoseł Łukacijewska bardzo się z tego ucieszyła, że marszałek przedstawił montaż finansowy budowy drogi S19 aż do granicy województwa. To jest oczywiście, chcę Państwu powiedzieć, nieprawda. To oświadczenie pani poseł wprowadza w błąd wyraźnie. Jest szkodliwą informacją i można powiedzieć dezinformacją, dlatego że ani z Regionalnego Programu Operacyjnego, ani z Polski Wschodniej nie można budować dróg ekspresowych ani autostrad. Pani poseł po prostu nie zrozumiała. Ja pokazałem montaż finansowy towarzyszących inwestycji drodze S19. Państwo to znają, domagamy się do Babicy, to ma być z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Ta pierwsza część, na to jest zgoda w kontrakcie, Państwo wiedzą. Później prowadzimy swoją drogą wojewódzką, modernizację swojej drogi wojewódzkiej właśnie z Polski Wschodniej i z Regionalnego Programu Operacyjnego. Robimy tam obwodnicę, robimy tam wiele inwestycji środowiskowych, wiele inwestycji związanych z przedsiębiorczością, ale to po to, że dopóki ten ostatni odcinek od Babicy do Barwinka z dwóch etapów się składający nie będzie zmodernizowany, żeby była możliwość dojazdu, żeby dalej się nie tworzyły korki, prawda? Także to jest tak wygląda ten montaż różnych źródeł finansowania, ale nie dotyczy on wyłącznie drogi S19, bo oczywiście ta pozostała część powinna być finansowana w naszym odczuciu z programu Łącząc Europę, który jest na poziomie europejskim, bo to jest aż 8 miliardów złotych, proszę Państwa. I ani w Polsce Wschodniej, ani w Regionalnym Programie Operacyjnym takich środków po prostu nie ma. Przypomnę, że nasz Regionalny Program Operacyjny liczy 2 miliardy euro, czyli jak pomnożymy przez 4, to jest 8 miliardów. Musielibyśmy cały Regionalny Program Operacyjny przeznaczyć na S19. Pani poseł niestety nie zrozumiała, jestem zobowiązany i prośba do Państwa, żeby to oświadczenie też przedstawić, dlatego że naprawdę nam to szkodzi. No i jeszcze to jest w takim aspekcie, że jak gdyby zablokowania petycji, która przez pana posła Tomasza Porębę była w Brukseli przedmiotem obrad w dniu przedwczoraj. I to jest też bardzo źle, bo raz tu mamy dezinformację, że wszystko jest dobrze, a jednocześnie zablokowano tą petycję. Petycja umożliwiała przyjazd misji obserwacyjnej Parlamentu Europejskiego, która by tu na miejscu widziała, jaka jest sytuacja, jakie są potrzeby, jakie są korki, zatory. W Boguchwale była to naprawdę ważna, ważna sprawa i też jakie są zanieczyszczenia środowiska, jakie są poziomy hałasu na przykład w Boguchwale. To tyle, proszę Państwa, z mojej strony. Aha, jeszcze braliśmy udział w uroczystości związanej z pięcioleciem Domu Polski Wschodniej, prawda, który już taką rocznicę obchodzi. Był czas na rozmowy, na podsumowanie, na jakieś wytyczenie nowych zadań na przyszłość. I oczywiście też było wysłuchanie przed Komisją Transportu, jeżeli chodzi o dostępność komunikacyjną Europy Środkowej i Wschodniej w kontekście S19 i Via Carpatii. Jak Państwo się orientują, w dalszym ciągu ten temat jest w ciągłym naszym zainteresowaniu i także w zainteresowaniu pana posła Tomasza Poręby, bo ten temat trzeba, że tak powiem, pilnować cały czas. Pojawiają się różne tam szanse, aspekty, ale do decyzji jeszcze w tej sprawie, żeby to było na zamknięte do końca szczęśliwie, to jeszcze dużo pracy trzeba zrobić.